Przez pana prezydenta, przez samorząd ostrołęcki, pana przewodniczącego Wojciecha Zarzyckiego, pana Bartosza. Wszystkim tym państwu gratuluję oczywiście i państwo wszyscy pozostali wiedzą, że to jest także symboliczne podziękowanie wszystkim państwu. A na tę formę, choćby nie wiem, jak pan prezydent się starał, bo się stara i zamierza jeszcze lepiej starać się w następnych latach, no to nie będzie pewnie stać miasta dla wszystkich, bo państwo dobrze wiedzą, pracujący w oświacie, w jaki sposób tworzony jest fundusz nagród. To nie tak do końca zależy od dobrej woli tylko samorządowców i tylko pana prezydenta. Ale proszę państwa, dostałam małą rolę na koniec, ale myślę najprzyjemniejszą, ponieważ ja wręczę państwu za chwilę wszystkim nagrodę. To jest, zadedykuję państwu piękny koncert najpiękniejszych melodii świata, drugą część. To jest ten koncert, który powinien był odbyć się, jak pan prezydent powiedział, w ubiegłym roku, no ale pandemia nam nie pozwoliła. Był taki plan w samorządzie ostrołęckim, żebyśmy pracowali cały rok dobrze na rzecz oświaty, żebyśmy robili wszystko, co najlepsze dla uczniów i tak robimy, a potem raz w roku, żebyśmy sobie pięknie poświętowali. I miało to tak być w każdym roku kadencji pana prezydenta. No, pandemia przerwała jeden, mam nadzieję nadrobimy. Tym bardziej, że w ubiegłym roku planowaliśmy obchody dwudniowe, bo jak państwo pamiętają, bo już nawet poszły zaproszenia, które trzeba było potem odwołać, to miało być i najpiękniejsze, i najważniejsze. Najważniejsze, bo w pierwszym dniu mieliśmy zamiar przeprowadzić konferencję na temat zdrowia psychicznego młodzieży, taką z prelegentami o znaczeniu ogólnopolskim, jeżeli nie światowym, a w drugim dniu właśnie miał być ten dokładnie koncert, który za chwilę wybrzmi. Tę konferencję odłożyliśmy, my z niej żeśmy nie zrezygnowali, tym bardziej, że wiemy, że po pandemii młodzieży tym bardziej nasze wsparcie jeszcze większe jest potrzebne i mam nadzieję, do tego wrócimy jeszcze również w tym roku. Ale dzisiaj przyjmą Państwo, mam nadzieję, od nas i ci czynni nauczyciele i pracownicy oświaty, i ci, którzy w sztafecie pokoleń nas wyprzedzili, a teraz w sposób zasłużony odpoczywają. I jeśli Państwo pozwolą, zgodzą się, to ja zaczęłam się już przed koncertem z panem Jakubem Milewskim umawiać na trzecią część za rok. Możemy tak się umówić? Bardzo dziękuję, czujemy się upoważnieni i będziemy oczywiście organizować trzecią część najpiękniejszych melodii świata, a dzisiaj, proszę Państwa, przed nami druga. Serdecznie zapraszam.